Ale zobacz, co tak naprawdę teraz jest możliwe. Nikt z nami tak nie rozmawia. A już nie wspomnę o tym, że nikt nam nie mówi o tym, że śmierć jest wyborem. I ja dzisiaj z perspektywy tych wielu lat pracy też z drugim człowiekiem, czy z ciałami, ponieważ jako facylitator trzydniowej klasy na ciało nie tylko facylituję, ale też pracuję z klientami indywidualnymi, a właściwie z ich ciałami, bo zapraszam ciała do zmiany. I z takim coraz większym szacunkiem patrzę na to, że śmierć jest wyborem, że ciała wybierają różne rzeczy, że my tak naprawdę poprzez swoje punkty widzenia, nastawienie i to, o czym myślimy, co robimy, nakazujemy naszym ciałom dostosowanie się do tych punktów widzenia. I ja widzę, że mamy bezpośredni wpływ na to, czy chorujemy, czy nasze ciało choruje i jaką chorobę tak naprawdę przyciągamy. I widzę też to, to może być bardzo kontrowersyjne, co powiem dla naszych słuchaczy,